Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Zadanie dwudzieste siódme. Rozwiąż równanie x do trzeciej odjąć siedem x kwadrat odjąć cztery x plus dwadzieścia osiem równa się zero. Typowe zadanie maturalne. E, zobaczmy, co robimy. Z pierwszych dwóch elementów wyłączmy x kwadrat. W nawiasie zostanie nam x odjąć siedem. Z pozostałych dwóch elementów wyłączamy to, co stoi przy x, czyli minus czwórkę. Zostaje nam w nawiasie x odjąć siedem równa się zero. No i zobaczmy, tu i tu mamy to samo, czyli mamy wspólny czynnik. No to ten wspólny czynnik, czynnik możemy teraz wyłączyć, a w drugim nawiasie spisujemy to, co zostało, czyli x kwadrat odjąć cztery równa się zero. No i teraz, żeby to rozwiązać, możemy przyrównać od razu nawiasy do zera, to do zera, to do zera, czyli x minus siedem równa się zero, czyli x równa się siódemce. To jest jedno rozwiązanie, lub x kwadrat minus cztery równa się zero, czyli x kwadrat równa się czwórce, czyli x równa się dwójce lub x równa się minus dwójce. Pamiętajmy, takie równanie kwadratowe proste ma zawsze dwa rozwiązania, jedno dodatnie, drugie ujemne, no bo dwa do kwadratu daje cztery i minus dwa do kwadratu też daje cztery. Czyli nasze odpowiedzi to jest x równe siedem, x równe dwa lub x równe minus dwa.